Bank Raiffeisen, tym razem bank Raiffeisen, podobnie jak bank P K O B P, cierpi na schizofrenię. Zadzwonił do mnie mój klient, który jest po wyroku pierwszej instancji. Otóż został pozwany przez bank o bezpodstawne wzbogacenie w myśl artykułu czterysta pięć Kodeksu Cywilnego ze względu na nieważność umowy bankowej denominowanej, łamanej, indeksowanej do franka szwajcarskiego. Czyli jak to widzimy, bank nawet nie wie, jakiego kredytu udzielił, bo indeksowany, a denominowany to jest zupełnie coś innego. Co czytamy w artykule czterysta pięć Kodeksu Cywilnego? Kto bez podstawy prawnej uzyskał korzyść majątkową kosztem innej osoby, obowiązany jest do wydania korzyści w naturze, a gdyby to nie było możliwe, do zwrotu jej wartości. Jak to skomentował prawnik z grupy kapitałowej Votum, jeżeli chce w naturze, to niech idzie do lasu. Jeżeli ty dostałeś taki pozew albo wezwanie do zapłaty od jakiegokolwiek banku, napisz do mnie, bo trzeba działać szybciutko, a powiem tobie, co trzeba zrobić. Zapraszam.